Dzisiejszy odcinek dedykuję przede wszystkim tym osobom, które mają w sobie już pewne marzenie o tym, żeby zarabiać na pasji, na specjalizacji, które podjęły pierwsze kroki w tym kierunku, żeby rzeczywiście móc z tego uczynić przewidywalne źródło dochodów. Natomiast, jak to często bywa, na tej drodze napotykają na trudności. Coś nie wychodzi tak, jak na początku miało wychodzić i co więcej, nie za bardzo jest pomysł na to, co to takiego, dlaczego mi nie wychodzi. Już na tym etapie myślałam, że będę zarabiać tyle a tyle. Konkurencja teoretycznie robi to samo, a dużo lepiej im to wychodzi, a ja jakoś nie mogę. I nie wiem dlaczego. Jeżeli ty masz takie przemyślenia, oglądaj dalej, ponieważ w tym odcinku podam ci 5 konkretnych powodów, dlaczego być może właśnie ci nie wychodzi. Oraz oczywiście podpowiedzi, co możesz zrobić, żeby wychodzić zaczęło. To jak? Zaczynamy? Ja nazywam się Daria Robbe i na tym kanale wspieram osoby, które chciałyby zarabiać na swojej pasji lub specjalizacji w internecie. Zaczynajmy. Pierwszy powód, dlaczego najprawdopodobniej Ci nie wychodzi i dlaczego nie wychodzi wielu osobom, które zaczynają, ale potem muszą po prostu przestać, zająć się czymś innym, wrócić do swojej pracy. Ten powód to jest brak konkretnego pomysłu na siebie. Albo inaczej, tych pomysłów jest po prostu bardzo dużo i nie wiadomo, co wybrać. Osoba, która ma problem z wyborem, często uważa siebie za osobę bardzo kreatywną, która ma dużo świetnych pomysłów, natomiast z jakiegoś powodu nie może wybrać, nie może się zdecydować. Rozdrabnia swoją energię, próbując kilku rzeczy naraz i nic z tego nie wychodzi. Paradoksem jest to, że mimo że prowadzi małą działalność, mimo że rozwija małą markę, no to roboty pracy ma tyle, że nie wie, w co ręce włożyć. I tak naprawdę nigdy nie ma czasu, żeby się zatrzymać i po prostu wreszcie to porządnie przemyśleć. Dokąd idziesz? Co właściwie chcesz robić? Komu chcesz pomagać? Podstawy, ale bez tych podstaw nie przejdziesz dalej. Nie przejdziesz na etap konkretnego zarabiania na tym, a nawet jeżeli uda ci się zdobyć jakieś fajne zlecenie, to będą to pojedyncze przypadki, które zdecydowanie nie można powiązać z przewidywalną sprzedażą. Ten problem często dotyka osoby, które są odkrywcami w moim systemie Drogi Twórcy. Jeżeli znasz już mój system Drogi Twórcy, to wiesz, o co chodzi. Odkrywcy mają za to jedną fajną supermoc w tym zakresie. Często długo szukają, często nie mogą się zdecydować, ale gdy już coś znajdą, kiedy się już wreszcie zdecydują, jest to naprawdę super fajna nisza, coś wyjątkowego, coś, gdzie jeszcze inni ludzie nie dotarli. Znam bardzo wielu naprawdę odnoszących sukcesy odkrywców.
Jeżeli ty masz problem z wyborem, co wybrać, czym się zajmować, napisz w komentarzu, nad czym się zastanawiasz. Ja tak naprawdę patrząc na te parę linijek tekstu, często jestem w stanie już coś podpowiedzieć, już coś doradzić, zwrócić ci uwagę na coś, na co być może ty nie zwróciłeś, nie zwróciłaś. Jeżeli nie lubisz komentować, możesz też wysłać do mnie po prostu wiadomość. Na przykład przez Instagrama Daria Robbe, czy przez maila daria@drogitworcy.pl. Drugim powodem, dlaczego często ludziom nie wychodzi, to jest po prostu to, że jak to się mówi, nie umieją w socjale. Nie lubią postowania, nie wiedzą, jak dobrze postować, jak się powinno postować. Po prostu im to nie wychodzi. Nie rozumieją samej idei wejścia w wartościowy kontakt ze swoimi odbiorcami. A przecież tak nie musi być. I postowanie tak naprawdę może być bardzo fajne. Postowanie to jest ten moment, kiedy docierasz do naprawdę fajnych ludzi, którzy z jakichś powodów zainteresowali się tym, co masz do zaoferowania, co masz do powiedzenia. Zakładam, że masz fajną ofertę i skoro ktoś się tym interesuje, to rzeczywiście też jest fajną osobą. Często punkt drugi wynika bezpośrednio z punktu pierwszego. Jeżeli tak naprawdę nie masz określonego pomysłu na siebie, pomysłu, w jaki sposób chcesz zarabiać, pomagać innym osobom, no to tak naprawdę nie wiesz, do kogo się zwracasz. Nie wiesz, czym ta osoba się interesuje, co zainteresuje konkretnie tę osobę, w jaki sposób pisać, co takiego oferować. Jeżeli tutaj właśnie czai się Twój problem, zachęcam Cię serdecznie do obejrzenia mojego odcinka na ten temat. Jest to odcinek 18 podcastu Ja i mój biznes online. Zaczyna się od słów jestem taka nieinstagramowa. Link oczywiście w opisie albo drogitworcy.pl/18. Trzeci powód. Nie wiesz, w co włożyć ręce. Masz tyle roboty, tyle różnych działań każdego dnia, że rzeczywiście nie wiesz, co teraz możesz kolejnego zrobić. No bo wypadałoby właśnie znowu postować w social media, wypadałoby pomyśleć o nowej ofercie, wypadałoby być może zatrzymać się i przemyśleć to wszystko, a nie ma na to czasu. Rozumiecie idealnie, jako mama dwójki małych dzieci, która prowadzi działalność, ma dwie marki. Wiem, że czasami wydaje się niemożliwe, żeby to wszystko pogodzić. A jednak z pomocą przychodzi właściwa organizacja czasu. I owszem, pomyślisz sobie, tak, tak, pewnie to jest takie oczywiste, organizacja czasu. Niektórzy to po prostu mają, a ja zupełnie nie lubię, nie umiem planować, jestem zupełnie do niczego w tych tematach. Wolę spontaniczność. Ale prawda jest taka, jeżeli chcesz przejść na poziom zarabiania na tym wszystkim, to musisz część rzeczy po prostu mieć pod kontrolą. Musisz widzieć, że sprawy posuwają się do przodu. Jeżeli udało ci się coś zaplanować, że to rzeczywiście jest realizowane. Wystarczy parę drobnych rzeczy, parę zmian. Być może wystarczy usiąść w poniedziałek rano i zastanowić się nad nadchodzącym tygodniem, żeby rzeczywiście znaleźć czas na wszystko.
Druga sprawa, zastanowić się, jakie są twoje priorytety. No bo wszystkiego nie zrobisz, nie ma takiej szansy. Jako jedna pojedyncza osoba, o ile nie masz nieograniczonych funduszy na inwestowanie, no to nie zrobisz wszystkiego. Trzeba będzie wybierać, co jest najważniejsze. Na temat planowania też znajdziesz odcinki na moim podcaście. Też coś tam wrzucę w opisie, więc tutaj też temu zaradzimy. Wreszcie problem czwarty. Nie wierzysz w siebie. Nie wierzysz w to, że już masz głowę lepszą do tworzenia własnej działalności niż 90% wszystkich osób. Tak naprawdę, skoro masz takie pomysły o tym, żeby pracować na swoim, no to już masz przewagę na tym polu. Ale nie, pewnie tak naprawdę porównujesz się do tych najlepszych, do tych, którym naprawdę na pierwszy rzut oka dobrze wychodzi, za którymi najprawdopodobniej stoją całe zespoły do pomocy, zespoły sprzedażowe, zespoły od social media. Podczas gdy prawda jest taka, że większość z nas, solo przedsiębiorców, radzi sobie właśnie samodzielnie, z niewielką pomocą jakichś osób obok. Całkiem sporo tak zwanych normalsów, którzy być może nie zarabiają milionów, ale bardzo dobrze sobie radzą w swoich własnych odczuciach. Tego, że naprawdę mają swobodę działania, tego, że mogą pracować jak chcą, kiedy chcą, z kim chcą i rzeczywiście na tym zarabiają. Jaka jest zaś różnica między tobą a nimi? Często po prostu taka, że A. Ogarnęli swój własny pomysł, B. Wiedzą, o co chodzi w social media, C. Są w stanie wyłuskać ze swojego czasu tyle, ile się da. I wreszcie punkt piąty, próbujesz robić wszystko w pojedynkę, zapominając, że tak naprawdę nie da się nic stworzyć samodzielnie tak na 100%. Owszem, możesz mieć takie poczucie, że okej, zajmujesz się osobiście social media, sama tworzysz ofertę i te wszystkie takie najważniejsze sprawy, ale no czasami trzeba po prostu mieć taką chwilę, żeby przykładowo z kimś coś przegadać. No bo często nie wiesz, po prostu potrzebujesz wyrzucić z siebie to, co w tej głowie jest, zapytać o radę, zastanowić się wspólnie. Jeżeli nie masz wokół siebie takich osób, to będzie ci bardzo trudno. Myślę, że takie podstawowe grupy wsparcia, tworzenie właśnie jakichś rzeczy razem w ramach jakichś wspólnych projektów czy programów, to jest coś, co każdej osobie niesamowicie jest w stanie pomóc po prostu ruszyć do przodu. Wskazówki indywidualne, jeżeli naprawdę nie wiesz, umówienie się na rozmowę z daną osobą, żeby przedyskutować, jaka jest twoja sytuacja, żeby na przykład ta osoba pomogła ci wybrać ten pomysł na zarabianie, pomysł na ciebie, żeby ta osoba pomogła ci przypomnieć sobie o twoich mocnych stronach w tym wszystkim. No jak dla mnie podstawa. Sama oczywiście z takiej pomocy niejednokrotnie korzystałam i nie wyobrażam sobie zajść w miejsce, w którym jestem teraz, bez tego. Bez Tak naprawdę pomocy osób z każdej strony. Właśnie takiego zwykłego, klasycznego wsparcia, wsparcia pod tytułem po prostu ci się wygadam oraz wreszcie wsparcia mega merytorycznego od osób, które znają się na czymś lepiej ode mnie. I teraz pytanie, co z tym zrobisz? Wiesz, jakie to jest 5 rzeczy, być może wszystkie 5 rzeczy rozpoznajesz u siebie. Najprawdopodobniej wiele osób, które tego słucha, wszystkie 5 rzeczy właśnie zauważa lub zauważało. Skąd to wiem? Od Was. Po prostu. Nieraz z Wami rozmawiam. Dostaję wiadomości, dostaję maile. Część osób zgłasza się do mnie i właśnie te 5 rzeczy zawsze się przebija. Stąd wniosek, tworzymy program, tworzymy kurs, który pomoże tak naprawdę odpowiedzieć na każdą z tych 5 rzeczy krok po kroku w takiej właśnie kolejności, jak dzisiaj była przedstawiona. W związku z tym z wielką radością Cię na ten kurs zapraszam. Zapisy na ten kurs już są otwarte. Znajdziesz je oczywiście w opisie do tego odcinka. Ten kurs startuje w wersji na żywo 1 sierpnia 2023 roku, ale jeżeli oglądasz lub słuchasz tego po tym terminie, będzie on też dostępny już właśnie w takiej wersji nagranej. Wszystkie szczegóły na temat tego kursu znajdziesz na stronie kursu Odkryj swoją drogę drogitworcy.pl/LSMP. 5 szkoleń, 5 bezpośrednich odpowiedzi. Cokolwiek planujesz, naprawdę może Ci się z tym udać. Ludzie to są niesamowite istoty, które mają przepotężne mózgi. Jeżeli tylko zaświtała Ci myśl właśnie w Twojej głowie, że to się uda, to rzeczywiście jest ogromna szansa, że to się po prostu uda. Czasami jedynie trzeba coś poprzestawiać, trzeba coś ułożyć, połączyć w jedną całość i dopiero wtedy zaklika i działa jak należy. Tylko czy w to uwierzysz? To jest pytanie. Jeśli tak, to zapraszam Cię do właśnie kursu Odkryj swoją drogę. Brak sprecyzowanego pomysłu na biznes, trudności z social media, niechęć do planowania, poczucie niepewności odnośnie swoich umiejętności biznesowych, a może brak relacji współpracy z innymi przy tworzeniu własnej marki. Którą z tych 5 rzeczy grzeszysz najbardziej? Daj znać w komentarzu, opisz mi swoją sytuację, chętnie Ci coś doradzę. Napisz maila, napisz wiadomość, zostań na kanale, jeżeli takie tematy Cię interesują, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!